Jest Michał Jurczyński, witamy Cię serdecznie.
A, misiu.
E, Michał, oglądałeś mecz chłopaków z Luksemburgiem?
Cześć, witam wszystkich. E, tak, tak, oglądałem.
No jakie Twoje wrażenia? Czego zabrakło, a co było dobre?
Wydaje mi się, że wiesz, y, pro- kilku klu- kluczowych zawodników też nie było. Wydaje mi się, że to jest drużyna, która się będzie dalej rozwijać i wszystko przed nimi, nie? Teraz ważne e, spotkanie ze Szwecją i życzę jak najlepiej. Wydaje mi się, że jak poukładamy to wszystko tak, jak trenerzy chcą przede wszystkim, to będzie wszystko w porządku.
A Ty, Michał, masz ambicje, żeby do tej drużyny dołączyć?
Dzisiaj dzwoniłem.
E, to znaczy mam, mam jak najbardziej. E, ja też e, z, tre, z trenerami rozmawiałem. E, u mnie wygląda to trochę inaczej, bo muszę się do- doleczyć z pewnymi sprawami, zanim bym mógł się w stu procentach zaangażować w reprezentację, bo też nie chcę tak na pół gwizdka oczywiście, e, jak to powiedzieć, wchodzić w drużynę. Mm, I też e, sprawy osobiste, bo rozwijam firmę i też e, nie ukrywam, że takie wyjazdy tygodniowe, powiedzmy na obozy i tak dalej, no to mm, trochę by mi pokrzyżowały plany, tak jakby.
Okej. Michale, poprosiliśmy Cię o spotkanie, bo Ty grałeś dwa lata w Szwecji, zdobyłeś Mistrzostwo Szwecji. Opowiedz nam, na jakim poziomie jest szwedzkie rugby.
E, tak ogólnikowo mówiąc, y, jest tak, em, zacznę od drużyny, w której grałem, to jest e, Stockholm Exiles. Mm, To jest drużyna e, dobrze zbudowana z, z takiej racji, że e, no do Sztokholmu jak ktoś przyjeżdża, ktoś, e, jak to powiedzmy, przyjeżdża do Sztokholmu, no to do Sztokholmu przyjeżdża i większość zagranicznych, to przyjeżdżają do pracy, znają rugby, no to siedzą w Sztokholmie. Jak przyjeżdżasz pracować do Szwecji, no to głównie też Sztokholm albo Malmö, albo Göteborg. E, No i tutaj dużo fajnych zawodników było. E, Było sporo z e, Ameryki, z e, R- R B A, z Nowej Zelandii i to fajne dawało poziom, bo też fajnych, doświadczonych i zawodnicy, którzy znali kulturę rugby, e, to się fajnie obracało. No i szczerze, no, liga wygląda tak, że jest trzy, dwie takie topowe drużyny, które rywalizują ze sobą, e, które praktycznie na dziesięć zwycięstw e, Sztokholmu, e, mistrzostw, które zdobyli, no to osiem chyba tam było z tą samą drużyną, tak? Więc tam można powiedzieć, że trzy drużyny takie, które mogą rywalizować, reszta to jest, e, no jak to powiedzieć, nie niższy poziom niż, e, nie jest wyrównana liga, są dwie po prostu strefy.
A jakbyś porównał poziom szwedzkiej ligi do poziomu polskiej ligi?
Mm, Określiłbym tak, że e, dwie topowe drużyny by się u nas znalazły powiedzmy w pierwszej piątce.
E, a reszta by była na poziomie niż, gdzieś niżej u nas w lidze.
A powiedz jeszcze, a jaka jest, a jakie jest zainteresowanie mediów, kibiców?
Na, na najniższym szczeblu, o tak powiem.
Jak to wygląda, jeśli chodzi o Szwecję? Bo pamiętam te mecze reprezentacji, no to raczej takie bardzo biedne stadioniki i nie za wielu tych kibiców na tych stadionach.
Jeśli chodzi o popularność te, rugby w Szwecji, nie jest duże, ale to się, jak ja byłem już, tak jakby, jak pracowałem tam i grałem, no to to trochę za, zaczęło nabierać kolorów, bo było, było, było tak, że na przykład, wiesz, te dwie drużyny faktycznie, te topowe, one to rozwijały i tak dalej. Młodzież zaczyna się pojawiać, przede wszystkim w Sztokholmie, jak grałem, no to tam było widać, że du-, dużo, dużo akcji promocyjnych z dzieciakami mają. To takie niuanse, wiesz, na przykład wprowadzili stroje na przykład swoje brandingowe Exiles do Decathlonu i wiesz, i to jest normalnie do ogarnięcia tam w, w Sztokholmie. I powiem, powiem tyle, że no du-, du-, dużo idą do przodu. Jak zobaczyłem sekcję kobiet, że mają tam czterdzieści osób faktycznie, no to wiesz, robotę to robi trochę, nie? Ale pytanie też z tym, że to jest dziesięć milionów mieszkańców, duż, du-, duży topograficznie kraj. No i to wygląda tak, że tam, gdzie są skupiska ludzi, to idzie to wypromować, no a po tych archipelagach to już ciężej.
Rozumiem. Tam już tylko wieloryby i łososie grają w rugby. Michał Jurczyński, bardzo serdecznie Ci dziękuję, ale nie, przepraszam, jeszcze jedno pytanie.
Tak.
A czy Ty znasz jakichś zawodników, którzy aktualnie grają w reprezentacji Szwecji i mogą zagrać przeciwko Polsce?
E, tak, z czego co pamiętam, to jeśli pozwolicie, to sobie odpalę tylko ich skład, bo mam tutaj, miałem screena go, jego. E, I słuchaj, ten, mm, będzie grać właśnie David Hill, z tego co pamiętam, muszę sprawdzić. Tak, David Hill to skrzydłowy, który grał, e, grałem z nim e, e, w Exiles. Bardzo fajny chłopak. E, e, jak dobrze pamiętam, on nie jest z Szwecji, tylko też z Anglii. E, do tego dochodzi właśnie Teza. E, znam tylko w sumie jego <laughs> ksywkę, ale to będzie ten Wa Pustari Luta Frixel. To to jest gościu z Nowej Zelandii i naprawdę robi dużą robotę tam na ósemce w Szwecji. Także z tymi dwoma zawodnikami grałem i mogę powiedzieć, że fajni chłopacy.
Czyli ostrzegasz Polskę przed ósemką, no ale już nasza ósemka jest jedna, druga, która będzie grała tym razem pewnie na szóstce albo na siódemce, więc będą wiedzieli, kim się zaopiekować. Michał Jurczyński, bardzo serdecznie Ci, Michał, dziękuję.
Poradzą sobie.
A to ta twoja firma, to rozumiem, że firma sprzątająca, bo tam po lewo, e, znaczy na twoje, po twojej prawej stronie widzę kawałek odkurzacza, więc rozumiem, że e, idziesz w tym kierunku.
Nie, w biurze musi być e, czysto, a z tyłu mam e, wyroby z drewna litego, także e, tym się
Okej. To był oczywiście taki suchar. Ja już mam swoje lata, więc musiał być suchar w stylu suchara z telewizji. Michał, bardzo serdecznie Ci dziękuję.